Zastanawiamy się, co zrobić, żeby było jeszcze normalnie, żeby przywrócić normalność, żeby przywrócić w życiu publicznym to, co zostało przewrócone, czyli przywrócić znaczenie konstytucji i funkcji, jaką spełnia, i przywrócić gwarancję stosowania konstytucji w taki sposób, żeby nigdy już nie została zbezczeszczona, co ma miejsce od kilku lat w Rzeczpospolitej Polskiej. Nad tym zagadnieniem, nad gwarancjami zgodności prawa z konstytucją i mechanizmów kontroli będą zastanawiali się ludzie, którzy znają się na rzeczy, wiedzą, co mówią i wiedzą, dlaczego mówią. A będą mówili o Trybunale Konstytucyjnym tak, żeby to, co było, jest postawione na głowie, pustej głowie, postawić na nowo na nogi. Bo Trybunał Konstytucyjny był pierwszą ofiarą wojny przeciwko konstytucji prowadzonej przez konstytucyjne organy państwa. Dzisiaj jest współsprawcą niszczenia porządku konstytucyjnego. I trzeba rozważyć wszystkie elementy statusu, pozycji prawnej, postępowania i obsady Trybunału Konstytucyjnego, żeby w Trybunale Konstytucyjnym zasiadały osoby, które, jak mówi Konstytucja, wyróżniają się wiedzą prawniczą, żeby pozytywnie wyróżniali się wiedzą prawniczą. Trzeba zatem pomyśleć, w jaki sposób wybierać kandydatów do Trybunału Konstytucyjnego, w jaki sposób zabezpieczyć skuteczność orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego i w jaki sposób nie dopuścić do tego, by konstytucja stała się pustą kartką papieru. To jest święta kartka papieru, która musi być we właściwy sposób czytana, rozumiana i stosowana.